Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałabym Was zaprosić na book haul. Pokażę Wam książkowe nowości, które w przeciągu ostatnich kilku tygodni zasiliły moją biblioteczkę. Są to w większości książki, które kupiłam sobie sama, bez żadnej okazji, ale są tutaj też dwie książki, które dostałam od wydawnictw w ramach współpracy barterowej. Są tutaj też książki, które dostałam jako prezent z innych źródeł. No i co najważniejsze, są tutaj książki, które przywiozłam z Anglii. Są to dla mnie pozycje szczególne, ponieważ są to wydania kolekcjonerskie, które są przepiękne. Trochę za nie zapłaciłam, ale nie żałuję tych pieniędzy, ponieważ uwielbiam ładne książki, a te zdecydowanie są ładne. Więc bez przedłużania chyba zacznę Wam po prostu pokazywać te książki. Może w ramach takiej przypominajki, jak zwykle w book haulach mówię, że te odcinki nie są merytoryczne. Ja tutaj pokazuję książki i skupiam się na ich fizyczności, a nie za bardzo opowiadam o fabule. W większości tych książek jeszcze nie czytałam. Zapraszam do odcinka. Pierwsza książka to reportaż z wydawnictwa Czarnego, Bezduszni, Zapomniana zagłada chorych Kaliny Błażejewskiej. Jest to książka, o której Wam opowiadałam przy okazji odcinka z moimi planami czytelniczymi na październik. Bardzo chcę ją przeczytać jak najszybciej, ponieważ temat wydaje mi się niezwykle interesujący. Ta książka opowiada o tak zwanym programie przymusowej eutanazji podczas II wojny światowej. Był to program wymyślony oczywiście przez nazistów, przez Hitlera i obejmował on osoby, które według nazistów wiodły życie niewarte życia. Chodziło tutaj o osoby przebywające w placówkach psychiatrycznych, o osoby starsze, o osoby ciężko chorujące. I tutaj autorka skupia się na trzech miejscach, w których ten program miał miejsce. No i opowiada historię pacjentów, którzy stali się jego ofiarami. Skupia się tutaj na klinice psychiatrycznej w Lublińcu dla dzieci, zakładzie psychiatrycznym w Gostyni i domu opieki w Śremie. No, jestem bardzo poruszona tym tematem. Tak jak już Wam wspominałam, czytałam książkę, która już coś na ten temat mi powiedziała, a mianowicie chodzi tutaj o książkę Medycyna na usługach III Rzeszy. I mam takie poczucie, że chciałabym dalej pogłębić swoją wiedzę na ten temat, więc myślę, że to będzie dobry reportaż ku temu. Kolejna książka to również reportaż, tym razem Johna Krakauera, autora, którego twórczość bardzo cenię, chociaż zdaję sobie z tego sprawę, że jest to taki autor budzący dużo kontrowersji. Książka ta to Pod sztandarem nieba, wiara, która zabija. Ja zdecydowałam się na lekturę tej książki, ponieważ wciąż jeszcze oglądam serial, który bardzo mnie interesuje, ale jakoś tak długo go już oglądam. Chodzi tutaj o serial fabularny, który właśnie jest oparty o tą pozycję. Ten serial budzi we mnie bardzo dużo emocji, ponieważ opowiada o kościele Mormonów i o pewnej zbrodni. Zbrodni, która została popełniona na kobiecie.
Jest to podobno historia oparta na faktach, natomiast wiem, że sama książka spotkała się z ostrą krytyką Kościoła Świętych w Dniach Ostatnich. Nawet wystosowano jakieś oświadczenie do prasy, że jest to książka wyjątkowo jednostronna, nie jest to książka obiektywna. Natomiast oczywiście chciałabym tę książkę poznać i zobaczyć. Do tej pory przeczytałam już 3 książki Johna Krakauera i wszystkie mi się bardzo podobały. Przeczytałam Wszystko za Everest, Wszystko za życie oraz Misulę. I szczególnie Misula, zwłaszcza w świetle ostatnich wydarzeń, które rozgrywają się w polskim internecie, myślę, że jest książką niezwykle ważną i aktualną i ja Wam wszystkie te książki bardzo serdecznie polecam. Pomimo wszystkich kontrowersji i zarzutów do Johna Krakauera, wciąż wydaje mi się, że jest to reportażysta, którego twórczość warto poznawać. Mam do Pana kilka pytań Rebeki Makkai. To książka, którą dostałam dzięki uprzejmości wydawnictwa poznańskiego. Bardzo się z tej pozycji cieszyłam, ponieważ Wierzyliśmy jak nikt tej pisarki to była taka książka, która bardzo na mnie wpłynęła. Dlatego też dużo oczekiwałam po książce Mam do Pana kilka pytań. I powiem Wam, że nie do końca spodziewałam się tego, co od tej książki ostatecznie dostałam. Już udało mi się ją przeczytać i opowiem Wam o niej w następnym odcinku o nowościach wydawniczych, dlatego tutaj za bardzo nie chcę zdradzać mojej opinii. Natomiast ona nie jest taka jednoznaczna, bo jakkolwiek doceniam niektóre aspekty tej książki, tak też wiele aspektów myślę, że trochę mnie rozczarowało. Na pewno lektura tej książki nie była dla mnie tak emocjonalnie angażująca jak lektura Wierzyliśmy jak nikt. Jednak ta poprzeczka właśnie spowodowana tym bardzo dobrym odbiorem pierwszej książki Rebeki sprawiła, że oczekiwałam chyba czegoś innego, oczekiwałam chyba czegoś więcej, co oczywiście też nie znaczy, że ta książka jest zła. Samo wydanie jest moim zdaniem w porządku, chociaż akurat należę do grona osób, którym taka okładka nie do końca się podoba. To jest oprawa twarda. W środku to wygląda tak. Nie wiem, nie podoba mi się do końca to zdjęcie na oprawie, dajcie wy mi znać, co myślicie. Spotkałam się już z różnymi opiniami, wiele osób się zachwyca, ale też słyszałam, że niektórym się nie podoba. Ja chyba w ogóle nie jestem po prostu fanką zdjęć na okładkach. Chyba wolę po prostu inny typ okładek. Chociaż na przykład książki Remarque'a, te czarne, mają bardzo gustowne zdjęcia na okładkach, więc też chyba nie do końca jest tak, że nie jestem fanką zdjęć, chyba chodzi po prostu o typ tych fotografii. Carrie Soto powraca, Taylor Jenkins Reid. To książka, której nie planowałam czytać, ale oczywiście musiałam to zrobić w pierwszej kolejności. Porzuciłam wszystko inne i kiedy ta książka miała premierę, to po prostu ją przeczytałam i zrobiłam to bardzo szybko, bo okazało się, że była to książka niezwykle wciągająca.
Ja o tej książce Wam już mówiłam, ale dla osób, które nie oglądały mojego odcinka o nowościach wydawniczych tego ostatniego, to Wam tutaj wspomnę, że jest to książka o tenisistce, która jest na emeryturze, ale postanawia na ostatni sezon wrócić do sportu, do tenisa, żeby udowodnić wszystkim wokół, że jest numerem jeden w kobiecym tenisie. <laughs> Jest to książka wypełniona rozgrywkami, jest to książka faktycznie bardzo sportowa, ale również bardzo emocjonująca. Podobała mi się ta książka, chociaż uważam, że jej największą wadą jest wykreowanie bardzo płaskiego portretu postaci głównej bohaterki, która jest kobietą niezwykle antypatyczną, z którą bardzo trudno się utożsamić i bardzo trudno ją zrozumieć. I wydaje mi się, że tutaj właśnie Taylor Jenkins Reid zawiodła jako pisarka, ponieważ w poprzednich książkach udało jej się wykreować ciekawe i takie niejednoznaczne postacie kobiece, no może poza Malibu Płonie, bo tam jednak wszystkie postacie są takie jednowymiarowe. Natomiast i Daisy, i Evelyn Hugo to są postacie moim zdaniem niejednowymiarowe i bardzo ciekawe, a Carrie Soto niestety jest taką bohaterką bardzo płaską i zdecydowanie to, co najbardziej w tej książce mnie boli, to brak pogłębienia portretu psychologicznego Carrie. Natomiast sama książka była dla mnie bardzo angażująca i bardzo rozrywkowa, co jest o tyle zaskakujące, że ja specjalnie nie lubię tenisa. Te dwie książki ostatnio wysłała mi Ania z kanału Book Stories. Heaven to jest książka, która jakiś czas temu miała swoją premierę. Autorem jest Mieko Kawakami. Chyba nie powinnam próbować czytać tego nazwiska, skoro nie umiem. <laughs> Już spróbowałam, musicie to teraz spróbować zaakceptować albo spróbować jakoś to odsłyszeć. W każdym razie jest to książka, o której było głośno jakiś czas temu i wtedy właśnie zdecydowałyśmy się z Anią na to, żeby tę książkę przeczytać. No więc Ania już przeczytała, więc teraz moja kolej. Natomiast mój entuzjazm co do tej pozycji nieco opadł po kilku opiniach, jakich wysłuchałam. Jest to książka o znęcaniu się w szkole. Tyle o niej wiem i chyba nic więcej nie potrzebuję, jako że jest to pozycja bardzo krótka. Na pewno ją przeczytam, na pewno zrobię to niebawem, ale nie sądzę, że będzie to książka, która jakoś wybitnie mi się spodoba. No i dostałam od Ani też książkę Choroba idzie za mną o psychiatrii poza szpitalem Anny Kiedrzynek z wydawnictwa poznańskiego, czyli jest to książka, która opowiada o psychiatrii w Polsce. Ostatnio takie książki są popularne, co mnie bardzo cieszy, ponieważ uważam, że stan psychiatrii w Polsce jest opłakany.
To jest moja dosyć szczera opinia, może nie powinnam się nią tutaj dzielić, ale tak myślę, naprawdę. Mówię to na przykładzie pewnego miejsca i mojej obserwacji pewnego miejsca, które znajduje się niedaleko mojego miejsca zamieszkania. Jest to miejsce, które poznałam i które swoim stanem mnie dosyć zbulwersowało. Trochę tak mówię enigmatycznie, ale nie chciałabym też rozpowszechniać tutaj jakichś plotek, bo wiem, że słowa też mają znaczenie. Natomiast chciałabym, żeby o warunkach w placówkach psychiatrycznych mówiło się więcej. Chciałabym, żeby polski rząd skierował na to swoją uwagę, bo najwyraźniej zajmuje go wszystko inne, tylko nie to. I bardzo mnie to smuci, ponieważ to jest niezwykle ważne i naprawdę jestem dwoma rękami za wszystkimi postulatami o dofinansowanie polskiej służby zdrowia i właśnie skupienie się na psychiatrii. Jest to dla mnie strasznie ważne i uważam, że jest to niezwykle potrzebne. W każdym razie <laughs> czytam sobie dalej te książki, które o kondycji polskiej psychiatrii traktują, więc tę książkę również przeczytam z zainteresowaniem, chociaż ta książka chyba nie będzie mówiła o <laughs> szpitalach psychiatrycznych, ponieważ opowiada o psychiatrii poza szpitalem. Sam podtytuł na to wskazuje. Czytałam też jakiś czas temu taką książkę Głośnik w głowie, która nieco zawiodła moje oczekiwania, ponieważ spodziewałam się dużo po tej pozycji, a ona była taka bardzo chaotyczna i wypełniona różnorodnymi historiami. Mam wrażenie, że tam autorka troszeczkę straciła rezon i kurs, w którym ta książka powinna podążać. Mimo wszystko i tak uważam, że warto ją przeczytać. Choroba idzie za mną to będzie książka, po którą sięgnę już niebawem i na pewno Wam o niej opowiem. Tej książki nie chciałam kupować, ale tak się złożyło, że ona trafiła w moje ręce. To znaczy, tak się nie złożyło, po prostu weszłam do księgarni i ona tam była. I jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę ją kupić, a to jest w ogóle dziwna sprawa, ponieważ ja zazwyczaj w księgarni stacjonarnie, w tej takiej księgarni, która jest popularna, chodzi mi tutaj o Empika, nie kupuję, ponieważ tam są ceny zawyżone i ja wolę kupować sobie przez internet albo kupować w innych księgarniach wtedy. Natomiast tak się złożyło, że akurat wtedy, jak byłam w tym Empiku, miałam kod minus 20% i ta książka zaskoczyła mnie tym, że kosztuje tylko, tylko. To też nie jest takie tylko, ale wiecie, o co mi chodzi. Jak na tak ładne wydanie ta książka kosztuje 59,90. Wydaje mi się, że to jest w porządku cena. To jest cena okładkowa, więc pewnie w internecie przez na przykład sklep internetowy można tę książkę dorwać taniej, więc wydaje mi się, że to jest w porządku cena za ładne wydanie. A jakie jest wydanie? W ogóle powiedziałam, że to jest Yellowface Rebeki Kuang, bo zaczęłam mówić i wciąż myślę jeszcze o tym, co powiedziałam na temat tych placówek psychiatrycznych i troszeczkę się pogubiłam, więc Jeszcze raz, jest to Yellowface Rebeki Kuang, czyli książka autorki, która budzi na pewno bardzo dużo emocji. Rebecca Kuang już w Polsce doczekała się bardzo dużego grona fanów, przede wszystkim dzięki trylogii Wojen Makowych, za którymi akurat ja osobiście nie przepadam. Wiem też, że Babel akurat to jest taka książka, która w Polsce wśród recenzentów, wśród odbiorców budziła różnorodne emocje. Ja na lekturę Babel się nie zdecydowałam, ponieważ fabularnie po prostu ta książka mnie nie interesowała. Poza tym bardzo nie lubię takich książek, które strasznie forsują jakieś przesłanie ideologiczne, nawet kiedy się z tym przesłaniem ideologicznym zgadzam. No i właśnie dlatego zdecydowałam się na to, żeby książki Babel nie czytać. Natomiast Yellowface to jest książka, która z tego co wiem nie ma w ogóle wątków fantasy, więc wydaje mi się, że to może być ożywcze spotkanie z Rebeką Kuang. No i tak jak już Wam powiedziałam, te wydanie bardzo mi się podoba. Mamy tutaj barwione brzegi i naprawdę bardzo takie humorystyczne, oryginalne wstawki. Tutaj jest tekst, pewnie go widzicie, mam nadzieję, że go widzicie. Tutaj też jest tekst. Myślę, że to jest fajne, podoba mi się to. Tutaj też jest fajny slogan, dosyć żartobliwe nawiązanie do <laughs> takich standardowych sloganów na okładkach, czyli bestseller New York Timesa, którym jest każda możliwa książka. Fajnie wygląda ta książka, na pewno ją przeczytam. Już nawet zaczęłam kilka dni temu, ale jakoś tak przerwałam, ponieważ czytam aktualnie 50 innych książek i chciałabym się na nich skupić. Faktycznie papier jest nieco cienki, ale to chyba nie jest jakaś wielka wada. No więc opowiem Wam o niej na pewno w kolejnym odcinku o nowościach wydawniczych. Zamówiłam sobie też dzienniki Alana Rickmana Prawdziwie do szaleństwa. I to jest książka, która mnie zaskoczyła, kiedy tylko wpadła w moje ręce, ponieważ zupełnie się tego nie spodziewałam. A mianowicie nie wiem, co sobie ubzdurałam w głowie, kupując dzienniki. Nie wiem, myślałam chyba, że to będą jakieś takie filozoficzne rozważania nad życiem, nad aktorstwem, nad pracą i pasją. Natomiast to są dzienniki, tak jak wskazuje na to nazwa. Mamy tutaj mnóstwo informacji z bardzo różnych dni, z życia Alana Rickmana i są to bardzo często informacje takie, powiedziałabym, techniczne. Na przykład byłem tutaj i tutaj, widziałem się z tym i z tym. I ja zasadniczo po tym, jak przejrzałam sobie tą książkę, to zaczęłam kwestionować w ogóle to, czy ja chcę te dzienniki przeczytać.
Sama nie wiem, czy konieczne było wydawanie w takim wypadku tych dzienników, chociaż też nie chcę tak do końca oceniać, ponieważ nie przeczytałam tej książki, więc być może wśród tych informacji technicznych o życiu codziennym Alana Rickmana znajdziemy jakieś prawdy życiowe i jego takie głębokie przemyślenia na temat świata życia czy aktorstwa. Nie wiem, tego byłam ciekawa, nie wiem, czy to tutaj znajdę. Widziałam też bardzo dużo takich negatywnych opinii na temat tej książki, chociaż też nie wiem, czy można mieć w ogóle negatywną opinię na temat czyichś dzienników. Ja nie chciałabym, żeby moje dzienniki, gdybym je prowadziła, prowadzę tylko kalendarz, nie chciałabym, żeby to zostało wydane. Naprawdę, nie chciałabym, żeby ktoś to czytał. Więc nie wiem po prostu, czy to było konieczne. Na pewno te dzienniki będą sukcesem finansowym, ponieważ wydaje mi się, że wiele osób było tematem Alana Rickmana bardzo zainteresowanych. No i przedmowę do tej książki napisała Emma Thompson, co jest na pewno plusem. Ja bardzo lubię tę aktorkę, o czym Wam tutaj wielokrotnie wspominałam. Jest to jedna z moich ulubionych, o ile nie ulubiona aktorka. I w ogóle a propos Emmy Thompson, jak już tak odjechałam w dygresję, ostatnio widziałam bardzo fajny film z jej udziałem, nazywał się Powodzenia Leo Grande i opowiadał o kobiecie dojrzałej. I w tym filmie bardzo podobało mi się to, że on przełamywał tabu związane z doznawaniem przyjemności seksualnej kobiety dojrzałej i bardzo mi się ten film podobał. Uważam, że był zabawny, był błyskotliwy i był przede wszystkim ważny, ponieważ mówił o temacie, o którym mówi się za mało. W każdym razie już się tak rozgadałam w różne dygresje. Dzienniki przeczytam, ale raczej nie będę się spieszyła z lekturą i też kiedyś Wam o nich opowiem. Grube są dosyć, ale taką formę będzie się chyba szybko czytać, natomiast wciąż podważam trochę to, czy w ogóle jest sens coś takiego czytać. Być może zmienię zdanie, nie wiem. Kupiłam sobie profesora Charlotte Bronte z taką myślą, że zdążę przeczytać go jeszcze podczas miesiąca angielskiego, ale mi się nie udało. Natomiast chcę go dokończyć, bo już zaczęłam, chociaż nie mam wysokich nadziei co do tej książki. Zewsząd słyszałam opinie raczej negatywne. Jest to książka Charlotte, która została wydana po jej śmierci. Nie wiem, zobaczymy. Kupiłam sobie wydanie z wydawnictwa MG. Mi się nawet podobają te wydania, chociaż niektóre mają dziwne ilustracje na okładkach. Ta akurat ma ładną ilustrację, ale coś tam było dziwnego. Nie pamiętam.
Teraz, aha, Shirley ma takiego aniołka, który wydaje mi się bardzo kiczowaty na okładce. Natomiast wydanie Wichrowych Wzgórz mi się bardzo podoba i Villette. Villette też mam na półce nieprzeczytaną, kiedyś na pewno przeczytam to tak a propos książek z wydawnictwa MG. Wiek Niewinności już Wam pokazywałam, będzie to moja główna lektura październikowa. Jest to klasyka literatury amerykańskiej, klasyka romansu. Ja kiedyś bardzo dawno temu widziałam ekranizację filmową, którą wyreżyserował chyba Martin Scorsese. Chodzi mi tutaj o ekranizację, w której główną rolę gra Daniel Day-Lewis. I ta ekranizacja mi się nie podobała, z tego co pamiętam, nawet bardzo. Czy to jest możliwe, że Martin Scorsese wyreżyserował Wiek Niewinności? Czy teraz powiedziałam jakąś straszną głupotę? Nie wiem, muszę to sprawdzić. Jeżeli powiedziałam głupotę, to zapomnijcie o tym. W każdym razie to książka, która jest klasyką romansu. Mam wydanie z Biedronki. Lubię bardzo tą serię ze świata książki biedronkową, ponieważ jest ładna, jest dosyć tania, można je kupić, te książki za 30 zł i wydaje mi się, że są porządne. No więc tę książkę będę czytała, może Wam ją jeszcze jakoś pokażę, jako że to miał być odcinek o fizyczności książek, to tu jest taka wklejka. No i dalej jest tekst. <laughs> Bądź dobra dla zwierząt to jest norweska książka, którą dostałam od wydawnictwa Czarnego, za co bardzo serdecznie dziękuję. Tę książkę już przeczytałam i Wam o niej opowiedziałam, ale jeżeli nie widzieliście tamtego odcinka, to tutaj tylko powiem w dwóch zdaniach, o czym ta książka opowiada. A mianowicie jest to książka, która mówi o kobiecie, która rozwodzi się ze swoim mężem i musi na nowo przystosować się do sytuacji, w której nie jest stale ze swoim małym dzieckiem, ponieważ mają z mężem córeczkę czteroletnią i postanowili tak bardzo racjonalnie podzielić się opieką nad córeczką. Niestety w teorii wydaje się to proste, natomiast w praktyce jest to bardzo wymagające emocjonalnie i sprawia, że bohaterka przechodzi przez taki ogromny kryzys psychiczny. Bardzo ciekawa książka poruszająca temat moim zdaniem niezbadany, niezgłębiony. Chciałabym więcej takich książek czytać. Miałam do niej tylko taki zarzut, że moim zdaniem jest za krótka. Mogła jeszcze głębiej wejść w tą psychikę głównej bohaterki, jeszcze więcej tam sytuacji przywołać, żeby opowiedzieć coś więcej o tym, jak ona w ogóle na tą sytuację się zapatruje. Więc wolałabym, żeby ta książka była dłuższa, ale i tak mi się bardzo podobała, a okładka też mi się całkiem podoba. No i na sam koniec zostawiłam książki z Anglii. To są książki, które sobie zakupiłam w dwóch miejscach, chociaż w Anglii byłam w wielu księgarniach. Natomiast też nie ukrywam, że te ceny angielskie to nie do końca są na mój portfel. Książki są dosyć drogie po prostu tam i zazwyczaj są to książki, które są również dostępne w Polsce. Dlatego zdecydowałam się tylko na zakup wydań kolekcjonerskich. Zdecydowałam się na wydania w takiej serii, która się nazywa
Zapomniałam to sprawdzić.
Macmillan Collectors Library. I zdecydowałam się w tej kolekcji na kupienie Perswazji oraz Wichrowych Wzgórz. Widziałam całe mnóstwo książek w różnych miejscach w Londynie z tej kolekcji i chciałabym kupić je wszystkie, natomiast wtedy musiałabym chyba ogłosić bankructwo, bo jedna taka książka kosztuje 10 funtów, czyli ponad 50 zł polskich pieniędzy, złotówek. <laughs> No ale kupiłam sobie dwie. Kusiły mnie też inne kolekcjonerskie wydania, które nie wiem, z jakiej serii pochodzą, ale tutaj Wam wkleję okładkę. Natomiast tam już za jedną książkę oczekiwali 20 funtów zapłaty. A te książki w rzeczywistości aż tak mnie nie zachwyciły. Natomiast te wydają mi się bardzo fajne do kolekcjonowania, ponieważ są malutkie. To też są książki, które ja nie wiem, czy będę czytać, bo mam inne wydania Perswazji i Wichrowych Wzgórz po polsku, więc najpewniej będę te książki czytała po polsku, chyba że kiedyś będę miała taką ambicję, żeby przeczytać te książki po angielsku, ale wydaje mi się, że one są raczej trudne po angielsku, bo to jest jednak język specyficzny nawet po polsku, a po angielsku myślę, że może być jeszcze trudniejszy i będzie tam pewnie bardzo dużo słówek, których nie znam, nawet pomimo tego, że znam treść, no to pewnie dużo tam będzie rzeczy, których nie zrozumiem i przez to nie będę czerpała aż takiej przyjemności z lektury. W każdym razie, jak te książki wyglądają? One są takie malutkie, nie wiem, czy to widać dokładnie, ale tekst na stronach jest moim zdaniem bardzo wyraźny. Wszystkie wyglądają w sposób podobny, mają taką obwolutkę i pod obwolutką są takie piękne, błękitne, mają taką materiałową okładkę, no są przepiękne i tutaj mają taką wklejkę i mają złote strony. Moim zdaniem są bardzo ładne. I najlepszy twist w tym zakupie jest taki, że znalazłam te książki na Empiku i oczywiście są tam tańsze, bo chyba za 40 zł można kupić jedną taką książeczkę. No ale z drugiej strony, gdybym kupiła przez Empik, a nie kupiłabym w Anglii, to nie miałabym pamiątki. I w ogóle te książki kupiłam, może jeszcze tą drugą Wam pokażę, to są Perswazje oczywiście Jane Austen, czyli moja ukochana książka Jane. Te książki kupiłam w księgarni Notting Hill. Zobaczycie na pewno wstawki z tej księgarni w vlogu angielskim. Księgarnia Notting Hill to ta księgarnia, w której kiedyś pracował Hugh Grant. Na cześć przy okazji filmu Notting Hill z Julią Roberts i Hugh Grantem. To jest wspaniała komedia romantyczna, uwielbiam ją, mogę ją oglądać co roku i za każdym razem mnie bawi. Jeżeli jeszcze nie widzieliście Notting Hill, to bardzo serdecznie Wam polecam. Właśnie w tej księgarni było bardzo dużo nawiązań do tego filmu.
I było tam mnóstwo ludzi, a ta księgarnia była bardzo mała. No, ale to tyle w tym temacie. <laughs> No i kupiłam sobie też na pamiątkę wydanie Harry'ego Pottera, Kamień Filozoficzny, czyli część pierwszą, J.K. Rowling oczywiście. Tę książkę kupiłam sobie w Warner Bros. Studio. Kosztowała mnie 32 funty, czyli dosyć dużo. Teraz nie będę na szybko przeliczać, ile to jest pieniędzy polskich. Muszę się Wam przyznać, że ja jestem bardzo słaba z matematyki, ale tak bardzo, bardzo, bardzo słaba. Mam strasznie powolne liczenie w umyśle. Używam do wszystkiego kalkulatora i w liceum i w gimnazjum byłam strasznie słaba z matematyki. Chodziłam nawet na korepetycje w klasie maturalnej, ponieważ bałam się, że nie zdam matury z matematyki, ale zdałam i nie poszło mi wcale tak źle, więc chyba trochę przesadzałam. No ale jestem słaba z matematyki, dlatego nie będę się tutaj ośmieszać i przeliczać czegoś, żeby nie wyszły mi tutaj jakieś liczby z kosmosu. W każdym razie zapłaciłam za tą książkę 32 funty, co moim zdaniem jest dosyć dużo, ale ta książka jest przepiękna i uważam, że to jest wspaniała pamiątka. Tam w sklepie w Warner Bros. Było mnóstwo pierdół, które pewnie nie byłyby dobrymi pamiątkami, a też nie były tanie, więc najlepszą pamiątką oczywiście jest książka. I teraz Wam ją tutaj pokażę w środku. Ona ma mnóstwo takich rzeczy interaktywnych, <laughs> dużo takich ciekawostek. Na przykład tutaj jest list do Harry'ego i on wygląda tak, że można sobie go rozciągnąć. Ja oczywiście to robię tak nieporadnie, że pewnie zaraz sobie to... Widzicie to? Czy ja jestem najgorsza w pokazywaniu książek, że zaraz sobie to zepsuję. Pokażę Wam może coś innego. To nie jest takie proste, szczerze mówiąc, zwłaszcza jak się ma takie nieporadne ruchy. Jak mówię już o moich wadach, bo już się Wam przyznałam, że nie umiem matematyki, to jeszcze Wam powiem, że ja jestem dosyć taka niezgrabna, jeżeli chodzi właśnie o koordynację ruchową. Jestem jak Bella ze Zmierzchu. Bardzo mnie śmieszyło zawsze, jak czytałam Zmierzch, że tam było w co drugiej scenie napisane, że Bella przewraca się tam na prostej drodze. Zawsze to mnie bawiło. A i tak Edward ją pokochał. No i co? Można być niezgrabnym? Dobra, nie mogę Wam tego tak pokazać. Nagram to z innej perspektywy i tam będę pokazywać, jak jest w środku. Pewnie to zobaczycie za chwilę.
No i to tyle w tym book haulu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że oglądaliście. Dajcie mi znać, czy któraś z tych książek Was zainteresowała. Dajcie mi znać, jakie książki zasiliły ostatnio Wasze biblioteczki. Nie muszą być to oczywiście tylko książki kupione. Mogą być to też książki, które na przykład dodaliście sobie na półeczkę w Legimi, albo które kupiliście, to znaczy nie, wypożyczyliście sobie w bibliotece. W bibliotece się nie kupuje, tylko wypożycza. Są różne sposoby na czytanie i na zdobywanie książek. Pamiętajmy o tym, że kupowanie nie jest jedynym takim sposobem. Ja oczywiście korzystam ze wszystkich form elektronicznych, o czym mówię regularnie i bym tutaj nawet Wam mogła pokazać moją biblioteczkę na Legimi, aczkolwiek nagrywam tym telefonem, na którym mam tą biblioteczkę, więc chyba byłoby to niemożliwe. Albo po prostu te tajniki technologii jeszcze są mi nieznane i nie wiem, jak to zrobić. W każdym razie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!